Cześć, siemanko, z tej strony Matixoo i witam drodzy bardzo, to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy robić sobie, ziomeczki, achievement On a Rail, czyli na torach. Jest to achievement, który polega na przejechaniu 500 metrów przed siebie w linii prostej od punktu do rozpoczęcia. Przygotowałem sobie tutaj, ziomeczki, taką oto linię kolejową, która jakby nie pokazywałem, jak ją buduję, bo zajęło mi to na pewno dużo czasu, było to aż godzina, więc na pewno długo. Także chciałbym jeszcze wspomnieć, że zrobienie tego było na pewno materiałochłonne. Proszę zauważyć też, ziomeczki, że mamy tutaj w tym miejscu, jak sobie staniemy, mamy Z równe 0. I właśnie później wam coś jeszcze powiem, ale najpierw teraz sobie zobaczcie, pozycję mamy i Z. Najpierw jest X, później jest Y, a na końcu jest Z, które jest równe 0. No i później dowiecie się, dlaczego wam to właśnie teraz powiedziałem. Ale przedtem po prostu, ziomeczki, będziemy sobie jechać wagonikiem. Takie proste trofeum, no niby proste, ale jest jednak dużo czasu zajęło mi to na pewno zrobienie tego. Nie musicie to tak perfekcyjnie robić, bo tutaj widzicie, że jest to z kostki brukowej robione, czyli inaczej z kobla, jak to chcę. I właśnie tutaj także i jeszcze chciałem dopowiedzieć, ziomeczki, jest tu ponad 500 kostki brukowej zużyte na budowę tego. Jest na pewno dużo, więc dlatego to jest materiał chłonne, jeżeli mogę tak powiedzieć. Tutaj jest także żelazo, złoto oraz redstone, więc na pewno dużo materiałów zostało zużyte na to, ale będzie warto, bo na konsolach jest to złote trofeum, a na Javie jest to na pewno rzadki achievement. Jest to aż 4% szans na zdobycie tego, więc na pewno jest to naprawdę niezwykle rzadkie. No, możemy sobie kliknąć ten guzik, albo po prostu pojechać, klikając jakby tutaj gałkę, lub jeżeli gracie na komputerze, no to sobie kliknijcie, co gałce jakby odpowiada. Jedziemy sobie tak jakby, no nie za szybko, ale no nie porównuje się to do lotu elytrą, ale jest na pewno szybkie. Także nie porównuje się to do jazdy konno. Jest to na pewno słaby sposób jazdy, no ale taki jest w Minecrafcie, nie ma na przykład samochodów. I już od dawna został wymyślony w Minecrafcie, został dodany do Minecrafta.
Nie wiem kiedy, ziomeczki, ale na pewno bardzo dawno, kilka lat temu. I właśnie tutaj nam się zwiększa ten, znaczy zmniejsza, bo jest teraz na minusie, zmniejsza nam się Z. I dojechaliśmy i zdobyto osiągnięcie. Mamy trofeum na torach On a Rail, jeżeli ktoś ma wersję angielską, ja akurat mam. Więc niech sobie ten wagonik po prostu pojedzie, a pewnie jeszcze, ziomeczki, chciałem wam powiedzieć, po co właściwie wam mówiłem, żebyście zobaczyli na Z. Z mamy teraz minus 504, więc no jest 500 metrów i to nie jest kłamstwo, ziomeczki, zrobiliśmy, więc właśnie na 500 kratce tutaj nie zrobi wam tego, więc zróbcie 501 lub jak tutaj widzicie 504, tutaj by było 500 samo równe, ale ja wolałem zrobić z lekką nadwyżką tych torów. No przecież i tak już bardzo dużo zużyłem materiałów na to, na zrobienie tego toru kolejowego. No i pewnie widzicie, dojechaliśmy tutaj do dżungli, do Messy, ale to nie było tematem dzisiejszego odcinka. Tematem dzisiejszego odcinka, ziomeczki, było to trofeum i je zdobyliście, więc powinniście być zadowoleni. Ja będę, ziomeczki, się z wami żegnał i kończył ten odcinek. Jeżeli wam się, ziomeczki, spodobał, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś pozytywny komentarz. Ja wszystkie komentarze czytam i przypinam serduszka komentarzom, jeżeli są takie pozytywne. No to ziomeczki, trzymajcie się, do usłyszenia. Życzę wam miłego weekendu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.